<clears throat> Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie. Muszę powiedzieć, że temat jest <clears throat> trochę taki niewdzięczny, ponieważ dotyczy rozwiązań systemowych, co w naszym kraju zawsze jest duży problem z tymi rozwiązaniami systemowymi. Ja tak patrząc na to, co się dzieje w mediach i słuchając różnych głosów, mam wrażenie, że mamy w tej chwili tylu zakaźników, że już absolutnie nie trzeba ich więcej, dlatego że no, wypowiedzi na temat COVID-19 już ostatnio nawet matematycy i inni ludzie też, o ile chodzi o modelowanie, nie mam tutaj absolutnie żadnych uwag, natomiast jeżeli chodzi o już kwestie takie, bym powiedział, <clears throat> merytoryczne w sensie medyczne, to zostawmy to lekarzom. Bardzo proszę o prezentację. Proszę Państwa, zanim przejdziemy do próby odpowiedzi, bo to nie da się na to pytanie odpowiedzieć absolutnie. Ja tylko Państwu powiem tak, że <clears throat> my musimy sobie zdawać sprawę z tego, że eliminacja COVID-19 będzie bardzo trudna. Fazy w procesie eliminacji choroby zakaźnej są ściśle określone przez gremia ludzi, którzy zajmują się właśnie modelowaniem i śledzeniem epidemii. Tak jak Państwo widzicie, są te fazy co najmniej 4. I pytanie, gdzie my się w tej chwili znajdujemy. Tak naprawdę na to pytanie nie ma jeszcze odpowiedzi. Obawiam się, że znajdujemy się cały czas w tej pierwszej fazie i ta pierwsza faza jeszcze końca tej pierwszej fazy nie widać, aczkolwiek słyszałem ostatnio wypowiedzi uczonych, którzy mówili, że na wiosnę COVID-u już nie będzie. Życzyłbym sobie tego i Państwu, ale obawiam się, że tak niestety nie będzie. Także tutaj, za czym dojdziemy do tej kolejnej fazy eliminacji, to jeszcze troszkę czasu nam upłynie. Przewidywanie przyszłości jest rzeczą bardzo trudną i tutaj co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości. Tutaj pokazuję Państwu publikację z końca ubiegłego roku, gdzie próbowano przewidzieć, jaka będzie liczba zakażeń, jaka będzie liczba zgonów w marcu 2021 roku, a więc coś, co już możemy powiedzieć, czy się sprawdziło, czy nie. I to się nie sprawdziło w ogóle, dlatego że zarówno liczba zgonów, jak i liczba przypadków była kompletnie nietrafiona. Czyli znowu wracamy do punktu wyjścia, modelowanie dotyczące liczby nie jest rzeczą prostą. Co się stanie następnie? W tej publikacji autorzy próbują odpowiedzieć na to pytanie. No i teraz pytanie tak naprawdę, który z tych schematów sobie możemy wybrać i dostosować do naszych realiów, dlatego że my mamy cały czas tą transmisję, mamy cały czas te zwyżki zakażeń. Proszę Państwa, oczywiście tutaj można sobie powiedzieć, że jeżeli odporność na zakażenie koronawirusem utrzymuje się przez okres poniżej roku, a wiemy to z przypadku innych koronawirusów, to będziemy mieli okresowe roczne zwyżki zachorowań. Niestety są obserwacje, że nawet rok może być za mało, żeby ta odporność się utrzymywała i to dotyczy różnych wariantów. I dochodzimy znowu do kolejnego elementu, do kolejnego czynnika, który nam zamiesza kompletnie taki, jak to się ładnie mówi, landscape tej pandemii, dlatego że W momencie, kiedy wchodzą mutanty, zmienia nam się kompletnie epidemiologia w sensie podatności. Ja nie mówię o drogach przenoszenia, bo tutaj też są różne dyskusje, bardziej zakaźny, mniej zakaźny. Mówię o podatności na zakażenie. Przykładowo pacjenci w południowej Afryce po przechorowaniu tego pierwotnego wirusa są kompletnie prawie nieodporni na zakażenie wariantem południowoafrykańskim. Także tak to, proszę Państwa, wygląda. No właśnie, ale chyba że szczepionka. I tutaj będę chciał się do tego odnieść, że w taki sposób, że niestety wyszczepialność tak zwana w naszym kraju nie zmieni nam prawdopodobnie w najbliższym czasie przyszłości na lepsze, ale może jestem tutaj zbyt dużym pesymistą. Proszę Państwa, kwestia diagnostyki. Tutaj pan profesor przed chwilą mówił o tych elementach, jakie są potrzebne do diagnostyki zakażenia SARS-CoV-2. Zgadza się, że test genetyczny, test antygenowy, no z przeciwciałami to już różnie bywa. Natomiast jeżeli chodzi o testy genetyczne, to pamiętajmy o tym, że wraz ze zmieniającym się wirusem powinny zmieniać się metody diagnostyczne. I tu obserwacje są już takie, że PCR, ten pierwotny, który był dobry dla tego wirusa, powiedzmy sobie dzikiego, naturalnego, chińskiego, różne nazwy możemy tutaj używać, one niekoniecznie się mogą sprawdzić w przypadku wirusów kolejnych. A więc wykrywanie kolejnych mutantów, kolejnych wariantów wymaga również dostosowania diagnostyki. Oczywiście Państwo wiecie, mamy świetne laboratoria i to się zgadza. W laboratoriach wszystko ładnie gra, ale pamiętajmy o tym, że my mówimy o szerokiej diagnostyce, o tym, co jest dostępne dla wszystkich, a więc to wymaga jak gdyby dostosowania tych testów. Oczywiście kwestia wariantów, a więc kwestia tego, jak my podejdziemy do tych wariantów. Ja mówię, że warianty są rzeczą naturalną i nie należy ani nikogo straszyć, ale niestety nie należy też uspokajać, ponieważ te warianty mają różne znaczenie. Jak na razie nie mamy wariantów o wysokich konsekwencjach zakażenia, a więc to jest to dobre, ale niestety te variants of concerns to już jest niestety codzienność, bo Państwo wiecie, że te warianty w tej chwili dominują, występują i mamy z tym problem. Skoro są warianty, to musimy myśleć o przenoszeniu tych wariantów. I tutaj mamy świetną pracę z Science z tego roku, gdzie mówi się o takim mechanizmie szyjki od butelki, prawda? A więc no to troszkę chroni przed transmisją wariantów i tak rzeczywiście jest, ale w momencie, kiedy te warianty zaczynają dominować, to niestety warianty są transmitowane tak jak wirus podstawowy. Pytanie, czy może dochodzić do transmisji różnych wariantów w jednym czasie, bo my wiemy, że każdy może się zakazić kilkoma wariantami i niestety odpowiedzi tutaj są również takie, że może i to jest rzecz gorsza. Proszę Państwa, przechodząc do meritum sprawy, a w zasadzie do tego, o czym powinienem mówić, czyli o tym zmianie systemu, pamiętajmy o tym, że mamy coś takiego, co się nazywa long COVID albo post-COVID, prawda? Tutaj można by rozróżniać te kwestie.
I patrząc na system działania opieki nad chorobami zakaźnymi, powiem tak, my się do tego za bardzo wtrącać nie chcemy, dlatego że long COVID czy konsekwencje COVID-u, one wykraczają już jak gdyby poza spektrum zainteresowania specjalistów chorób zakaźnych. Oczywiście rok temu czy półtora roku temu, kiedy no były problemy, nie oszukujmy się, z przekazywaniem tych pacjentów gdziekolwiek z klinik zakaźnych, my zapraszaliśmy pacjentów po COVID-zie. No w tej chwili to w miarę wszystko działa, Państwo z różnych dziedzin wiecie, że opieka nad tymi pacjentami postcovidowymi tak naprawdę w pewnym sensie zdominowała działanie naszej służby zdrowia, co też nie jest dobre, bo wiemy doskonale, że tych problemów zdrowotnych w populacji jest bardzo wiele. A więc tutaj bym tego nie wciągał w ten system monitorowania chorób zakaźnych. To jest coś, co powinno być przekazywane do kolejnych specjalistów w zależności od dominacji objawów. Oczywiście pan profesor ma świętą rację, że to nie może być na zasadzie idź do lekarza rodzinnego i już niech się dzieje wola nieba, tylko trzeba tego pacjenta ukierunkować. No, kwestia funkcjonowania POZ to jest oddzielna sprawa. A więc to jak gdyby do pewnego momentu z odpowiednimi zaleceniami przy wypisie, bo to też nie może być tak, że pacjent spada jak gdyby w przepaść po wypisie ze szpitala, tylko on musi dostać konkretne leczenie, kontynuację, ewentualnie wdrożenie pewnych terapii i dalej musi trafić do tego systemu. Czy bezpośrednio do poradni specjalistycznych? Chyba nie, chyba raczej przez POZ. Chyba że są to na tyle duże zmiany, że te bezpośrednie wejście w poradnie specjalistyczne powinno nastąpić. Ale teraz pytanie o wydolność tych poradni specjalistycznych. To jest też kolejne pytanie w pewnym sensie bez odpowiedzi. Oczywiście my wiemy, że ta immunologia decydować będzie o pewnych konsekwencjach, a więc w tym momencie, kiedy pacjent będzie wychodził po COVID-zie, czy będzie kończył mu się ten COVID, powiedzmy sobie w sensie szpitalnym, ewentualnie w sensie ambulatoryjnym, to niestety nie mamy dobrych czynników, dobrych markerów, które pozwoliłyby nam powiedzieć, że tak, ten pacjent wymaga dalszej opieki, a ten nie. Dlatego, że Państwo doskonale wiecie, że jest cała grupa pacjentów, którzy chorują na COVID stosunkowo łagodnie, a konsekwencje niestety są no, czasami niezbyt łagodne, mówiąc delikatnie. A więc to jest kolejny pacjent, który będzie wpływał tym strumieniem do opieki specjalistycznej, ewentualnie do POZ po COVID-zie. Nie tylko pacjent wypisywany z oddziału zakaźnego czy ze szpitala. A więc tutaj dobrze by było, gdybyśmy potrafili w pewnym sensie prognozować, który pacjent będzie wymagał, a który nie będzie wymagał. Ten, co ma objawy w momencie wypisu, na pewno wymaga, ale wiemy, że niestety również ci, którzy czasami wydaje się, że są w miarę niezłym stanie, też wymagają.
Proszę Państwa, kolejna sprawa to jest kwestia antybiotykoterapii. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że my w tej chwili jesteśmy, mówiąc nieładnie, zarzuceni pacjentami, którzy są leczeni w sposób niewłaściwy. Ja się nie zgodzę z tym, że każdy pacjent powinien dostawać antybiotyk na dzień dobry. To jest choroba wirusowa, to jest choroba, która nie wymaga antybiotykoterapii na wstępie, a niestety, tak jak Państwo widzicie, no tutaj kwestia, to są dane absolutnie nie nasze, to nie są polskie dane, to są dane z tego, co wiem, jednego ze krajów skandynawskich, chyba duńskie. A więc zobaczcie, tam Państwo, tam 70% ludzi dostawało antybiotyk. I teraz kolejna sprawa jest taka, że w ten sposób rodzimy same problemy, a więc rodzimy kwestię bakterii wielolekoopornych, bo to już jest faktem, coraz więcej pacjentów ma czy ESBL, czy jakieś inne wielooporne bakterie. Rodzimy konsekwencje pod postacią Clostridium difficile, które jest też chorobą śmiertelną. Śmiertelność w zakażeniu Clostridium difficile jest wyższa niż w COVID-zie. A więc mamy całą masę problemów na skutek niewłaściwego prowadzenia pacjentów. I gdzie ten pacjent ma później trafić? On wraca do tego systemu zakaźnego. Oczywiście kwestia szczepień i kwestia pacjentów z chorobami przewlekłymi. Kto ma się tymi pacjentami zajmować? Oczywiście lekarz prowadzący. Tylko problem jest taki, że niestety odpowiedź na szczepienie, już to w tej chwili wiemy, jest gorsza w pewnych populacjach pacjentów. Tu mamy przykład populacji pacjentów hemodializowanych i proszę zobaczyć, odpowiedź przeciwciałami jest świetna, 96%, tylko co z tego, skoro jest niski poziom przeciwciał? I powiem Państwu, że praktycznie prawie wszyscy, większość pacjentów, które trafili do naszej kliniki z objawami COVID-u i szczepionych, to byli pacjenci hemodializowani albo pacjenci z innymi chorobami, które sprawiały, że ta odpowiedź była gorsza. Ale i tak wychodzili. I tak te choroby nie były ciężkie, więc to szczepienie miało jakąś skuteczność. Ale to jest znowu wiedza zakaźna, która musi trafić do innych specjalistów. Proszę Państwa, niestety skuteczność naszego działania w sensie szczepienia jest taka, jaka jest. Ja nie będę tutaj nakręcał tej całej spirali dyskusji na temat, dlaczego mamy zaszczepionych prawie 50%, a nie więcej. Jak widać na tym obrazku, tak naprawdę w pewnym sensie, w cudzysłowie, można zmusić każdego, czy można go tak zmotywować, może to jest lepsze słowo, żeby się zaszczepił. U nas jakoś to wszystko, proszę Państwa, nie działa. Co możemy zrobić w systemie opieki nad chorobami zakaźnymi? Na pewno mamy niewydolność systemu szpitali w sytuacji dużej liczby chorych, ale czy w związku z tym tworzyć oddziały zakaźne w momencie, kiedy jest dołek? No bez sensu, prawda? Myślę, że strategia rozwijania, uruchamiania dodatkowych oddziałów jest najlepszą strategią, bo wtedy, tak jak w wojsku, troszkę reagujemy na na potrzeby. Pytanie, kogo uruchamiać? To jest problem nie do rozwiązania w tym momencie, problem szpitali tymczasowych. Nie chciałbym tutaj wchodzić w kwestie polityczne czy kwestie tutaj dyskusji nad tymi rzeczami. To na pewno w systemie powinna być taka możliwość, natomiast to nie są rzeczy, które powinny się w tym momencie dominować jak gdyby w systemie, bo my cały czas mówimy, problem pacjentów z chorobami niezakaźnymi jest zdecydowanie ważniejszy. Jest inny problem. Problem jest taki, że my przyjmujemy w tej chwili pacjentów z przeróżnymi problemami, czasami ostrymi problemami medycznymi, które nie są problemami zakaźnymi, a trafiają do nas tylko dlatego, że są dodatni. I to jest ten problem, co robić z pacjentem dodatnim. I tutaj, proszę Państwa, trzeba sobie wyraźnie powiedzieć, oddzielić pacjentów dodatnich od pacjentów zakażonych, od pacjentów chorych. To są trzy różne, zupełnie trzy różne populacje pacjentów. I niestety dla dobra pacjenta ten pacjent, zwłaszcza ten pacjent niezakaźny, niezakażony, a tylko dodatni, powinien być leczony w odpowiednim oddziale. Co w takim razie zrobić? Sieć poradni, absolutnie na świecie tendencja w kierunku jednodniowych hospitalizacji, poradnictwa jest dominująca i to jest zdecydowanie ważne, natomiast nie oszukujmy się, kadry mamy ilościowo niewystarczająco, a więc to nie będzie proste. System konsultacyjny, tak jak to działa w wielu krajach zachodniej Europy czy w Skandynawii, kiedy w każdym szpitalu jest ktoś, kto konsultuje tych pacjentów i to dotyczy w ogóle chorób zakaźnych, nie tylko COVID-u, dlatego że wiele chorób zakaźnych może być leczonych, proszę Państwa, w normalnych oddziałach. No tak to się dzieje w Europie Zachodniej. To nie są pacjenci, którzy muszą być koniecznie hospitalizowani w oddziale zakaźnym. Niepotrzebne kierowanie. Proszę Państwa, po co kierować pacjenta z rumieniem wędrującym do poradni chorób zakaźnych? Naprawdę proszę mi wytłumaczyć, kto co miał na myśli, żeby takiego pacjenta skierować. Antybiotyk 25 dni i sprawa jest załatwiona, a ten pacjent zabiera miejsce tym osobom, które mogłyby z tej porady skorzystać w związku z innym problemem. A więc jak jeszcze, jeżeli chodzi o inne choroby zakaźne niż COVID, konieczne będzie niestety przemodelowanie, dofinansowanie również oddziałów zakaźnych, w tym sensie, żeby mogli być leczeni jednocześnie pacjenci z COVID-19 i pacjenci z innymi chorobami. To oczywiście wymaga pewnych inwestycji, ale to nas nie minie. Jeżeli chcemy oszczędzić inne oddziały, nie tworzyć oddziałów stricte covidowych, bo za chwilę to nie będzie potrzebne, to muszą być możliwości traktowania tego COVID-19 jak może nie zwykłej choroby zakaźnej, ale jednej z chorób zakaźnych. Tu oczywiście wracamy do tego pierwszego slajdu, gdzie Państwo widzieliście, że taki prawdopodobnie ten problem w najlepszym przypadku zajmie jeszcze co najmniej 3-4 lata.
Oczywiście kwestia tworzenia nowych oddziałów i kwestia przepychanki między podmiotami założycielskimi, dlatego że obserwujemy w tej chwili jakiś taki ruch w sensie, że każdy podmiot chce tworzyć swój własny oddział, reformę i tutaj to powinna być koordynacja na poziomie absolutnie centralnym i z tego, co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości. Oczywiście kwestia jest następnych pandemii czy następnych epidemii. Tego nie wiemy, jak to się stanie, natomiast absolutnie konieczność jak gdyby przygotowania się na kolejne pandemie jest istotna na poziomie Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego, na poziomie międzynarodowym, komisji eksperckich. To jest absolutnie konieczne. No i na sam koniec, proszę Państwa, jedna dosłownie świeżutka publikacja amerykańska, 6 kroków do tego, jak się przygotować i jak gdyby radzić sobie z tymi chorobami zakaźnymi, zwłaszcza w sensie pandemicznym w przyszłości. Bardzo proste, po kolei i wydawało się bardzo, bardzo bym powiedział takie wręcz zbyt proste, ale właśnie o to chodzi, żeby stworzyć jakiś system, gdzie będą się zajmowali tym ludzie, którzy się powinni zajmować, tym przygotowaniem, zmodernizowanie systemu, wreszcie działania również na poziomie międzynarodowym, na poziomie krajowym, tak aby można było uniknąć tych albo przygotować się do kolejnych pandemii i wreszcie bardzo ważne, to jest ten ostatni punkt, te drivery pandemii. My wiemy doskonale, że takowe istnieją, natomiast trzeba nauczyć sobie z tym radzić, zapobiegać temu, aby te pandemie w tym momencie występowały. A więc to są rzeczy niezwykle ważne. Pamiętajmy o tym, że tak naprawdę boimy się najbardziej, że brak wiedzy jak gdyby stwarza strach, natomiast szukanie wiedzy zachęca czy dodaje odwagi. Dziękuję bardzo.